Witajcie moi drodzy, mówi do was Desther i mówienia to trochę w tym materiale będzie. Mianowicie chciałbym pogadać z wami na temat anime, które przybędzie do nas w 2023 roku i mowa oczywiście o ekranizacji mangi Mashle. Bez obaw, nie będzie tu żadnych istotnych spoilerów, ale co nieco o samym komiksie pogadać trzeba będzie. Także lećcie po herbaty, rzecz jasna niesłodzone, bo cukier już dawno wywiało, a jeżeli materiał wam się spodoba, to będę wam bardzo wdzięczny za motywujące kciuki w górę, subiki, komentarze pod tym filmem. Macie już herbatki? To startujemy. Mandze Mashu udało się zdobyć całkiem imponującą rzeszę fanów, jak i może pochwalić się dobrą sprzedażą tomików. W kraju nad Wisłą są aktualnie dostępne dwa pierwsze, a wydaje go studio OG. Gdyby wyjaśnić w jednym zdaniu komuś całkowicie zielonemu, o czym to w ogóle jest, to odpowiedzią byłoby parodia Harry'ego Pottera, gdzie bohater nie ma żadnej magii, ale jest ponad wszelką skalę silny fizycznie. Ciągnąc jednak dalej ten wątek, to Mashle jest dobrą parodią Pottera z bohaterem, który jest trochę Saitamą z One Punch Mana, ale jednak nie do końca. A przy okazji seria przyjęła się na tyle dobrze, że autor mógł po czasie pójść w pełnoprawną, wielowątkową historię. I jest to dyskusyjny zabieg, ale o tym później. Parodia to coś, co łatwo zajechać, w dodatku w 2022 roku człowiek ma wrażenie, że sparodiowano już praktycznie wszystko, łącznie z parodią rządu w tym kraju kwitnącej cebuli. A jednak tak bezpośrednio jak kpina i drwina z Pottera w świecie mangowym praktycznie nie występowała. Autor mangi Hajime Komoto mógł więc wysilić się tak jak ja teraz na góra 10% i jechać na samym tym, że ma monopol na taką tematykę. Szczęśliwie tego nie zrobił. Mashle w momencie tworzenia tego filmu liczy 118 rozdziałów i uczciwie trzeba przyznać, że większość tego czasu sumiennie parodiował co tylko mógł. W Mashle można więc liczyć na parodię Zakazanego Lasu, Quidditcha, Lorda Voldemorta, Turnieju Trójmagicznego, ulicy Pokątnej, Tiary Przydziału i dużo więcej. Nawet spoza Pottera, bo parodia z walki Rocka Lee i Gary też tu jest. Szczęśliwie autor rozłożył to na dziesiątki rozdziałów, dzięki czemu nie dostajemy wszystkich najlepszych momentów już na wczesnym etapie historii. To daje zaś nadzieję, że gdy do serii anime przysiądą nowi fani, to będą mogli liczyć na dużą ilość odcinków do wyłapywania takich smaczków i turlania się z tego po podłodze. No ale na samej parodii by te 118 rozdziałów za daleko nie dojechało. I tutaj cały na ptysiowo biało wkracza główny bohater i jego historia. Fabuła Mashle wywraca wątek wybrańca świata czarodziejów do góry nogami, gdyż nasza postać magii nie posiada w ogóle, a w tym świecie to wręcz zbrodnia.
Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch!
I tak, może teraz kojarzyć się z Black Clover, tylko że na tym podobieństwo się kończy. Mash Burnedead jest postacią, która ze stoickim spokojem przyjmuje wszystkie kłody pod nogi od losu i nie jest krzykliwym bohaterem, którego charakter dopiero będzie się wyrabiał. Mash posiada zaskakująco czarno-błyskotliwy humor, potrafi kąśliwie dopiec wrogowi, szybko stwierdzić jego dziwactwa, a jednocześnie sam jest odpowiednio porąbany, ale nie przeginając. To bardzo fajna mieszanka, bo jako ktoś wychowany dosłownie w lesie, posiada różne braki wiedzy i kontaktach towarzyskich, a jednocześnie nie wali tekstów oklepów. Zamiast więc po 2137 razy wspominać o tym, że przyprowadzę Sasuke z powrotem do wioski Sakuro, albo Ratuj mnie, Kurosaki-kun! Mash powie coś raz, ale w na tyle pasującej chwili, że ma się to w pamięci tygodniami. I ten więc bohater na skutek pechowego zrządzenia losu musi udać się do elitarnej szkoły magii, ukończyć ją i zdobyć specjalną rangę, a przy tym nie zdradzić się przed nikim z tego, że magię nie posiada za grosz. I tu przechodzimy do skojarzeń z One Punch Manem. I nie chodzi tu oczywiście tylko o ich wygląd. Żeby zdawać testy i wyzwania w takiej szkole, Mash musi notorycznie korzystać z tego, że jest nad człowiekiem. I lata wyciskania na klatę doprowadziły go do wybicia się poza skalę w tym aspekcie. Czystą siłą i pomysłowością jest więc w stanie skutecznie oszukiwać uczniów i nauczycieli, że posiada magię mięśni. Przy okazji, jak to w takich bitewnych seriach bywa, bierze udział w pojedynkach i zbiera sobie świtę przyjaciół. No klasyka. Co jednak nie jest klasyką, to właśnie ta kwestia użycia mocy. Mash Burnedead Saitamą nie jest. On nie jest najsilniejszy w swoim świecie, on jest po prostu tak silny fizycznie, że mimo swojej ułomności jest w stanie pokonywać wrogów i wyzwania tylko tym. W świecie Mashle są jednak przepotężni czarodzieje z dostępem do najróżniejszych, morderczych i dziwnych zaklęć. Nie tylko czysto ofensywnych, jak jakieś żywioły, destrukcja, nowe filmy Ubukiego, no z czymś takim nawet wielką siłą fizyczną można mieć duże problemy lub wręcz szybko stracić życie. Można to porównać do twardych metalowych drzwi. Prawie każdy jest w stanie przez nie przejść, bo ma kartę dostępu, ale Mash takiej karty nie posiada i musi te drzwi wyważyć. Za drzwiami zaś są lasery zdolne go przebić i gdzie mag broniłby się stawiając magiczną tarczę, tak nasz protag będzie robił uniki. On nie jest więc lepszy od nawet najsilniejszych. On jest po prostu tak potężny w tej pierwotnej sile, że jest w nią w stanie pokonywać nawet wyspecjalizowane problemy. Mało którą znaczącą postać mógłby pokonać jednym ciosem, a nawet gdyby, to sztuką dla niego jest w ogóle takiego delikwenta na czysto trafić. I to w tej serii działa i dlatego między innymi tak dobrze się przyjęła. Główny bohater jest więc zdecydowanie mocnym pozytywem tej opowieści. Tylko niestety kij ma dwa końce i kiedy sprzedajesz serię przede wszystkim głównym bohaterem i po 100 rozdziałach dalej sprzedajesz ten swój twór, to pojawiają się problemy. Tak samo wtedy, gdy z czystej parodii robimy shonena. No to teraz tak. Łapka w górę z was, kto zna lub nawet czytał taką serię jak Belzebub. Albo nie, nie podnoście, przecież to film offline, a nie panel i tak tego nie podliczę. No więc ci z was, co tą mangę czytali, mogą pamiętać, że ona też startowała z wyrazistego punktu o nazwie Szkolny Dresik opiekuje się synem pana piekieł i na tym bazowała duża część humoru. Niestety, gdy seria trwała i trwała, autor chciał to przerobić w pełnoprawną fabułę z dużą ilością postaci, arkami i treningami, to ono zaczęło się sypać sromotnie, a ostatnia saga trwała już w atmosferze mrocznego widma skasowania serii. I wyszło jak wyszło. I niestety po 118 rozdziałach te bolączki są obecne również w Mashle. Żeby nie było, ja się wciąż dobrze bawię czytając tą serię i jestem jej zadeklarowanym fanem. Uczciwie was jednak przestrzegam, że jeżeli po powiedzmy pierwszych kilkunastu odcinkach anime nie polubicie tego głównego bohatera i sposobu na parodiowanie Pottera, jak i innych rzeczy z popkultury, to możecie się rozczarować, gdy seria nagle wejdzie w bardzo shonenowe wątki. Autor niestety kosztem protaka zaniedbywał poboczne postacie, które co prawda pojedynczo potrafią być naprawdę spoko, fajnie się obserwuje w dedykowanych rozdziałach, mają nieraz rozwalającą interakcję między sobą, Ale jest ale. To wszystko działa, gdy Mash jest w pobliżu. Gdy jednak znika z fabuły na dłużej, to niestety te postacie nie są w stanie go od niego zastąpić. A jest nawet i taka, której autor nie planował w ogóle, ale redaktor się uparł, by była od startu, więc ta dodana. I że nie stał za tym żaden większy pomysł na nią, to niestety szybko fabule widać. To samo świat Mashle. Zaczyna z pozycji niewinnej parodii Pottera, kiedy nagle ma być rozbudowany i bardziej 3D. Dzieje się to za szybko, bez podbudówki, a i tak jest to szyte tyloma grubymi nićmi, że ten świat w odróżnieniu od tego z One Piece'a sam z siebie, bez protaga nie żyje. Po prostu jest niewiarygodny. Z komediami jest taki problem, że łatwo w pewnym momencie zauważyć, gdy autor po prostu nie planował tego, że będzie pisał historię na ponad 100 rozdziałów. Ta historia trwa nadal i nie będę się bawił we wróżkę, wieszcząc mu los Belzebuba lub nie. Osobiście naprawdę dobrze się bawię, mam już swoje legendarne momenty z tej serii, ale obawy są. Zanim jednak anime dobrnęłoby tam, gdzie jesteśmy jako czytelnicy mangi, to czeka was magicznie dobra szydera z pogromcy Lorda Voldemorta i kopalnia gagów i gifów z anime, które na pewno zleją YouTube. A czy zostaniecie z tą serią na dłużej, to już będzie zależeć tylko i wyłącznie od waszych preferencji, jak i tego, jaką ilością sympatii obdarzycie Masha Burnedeada, Ptysie, jak i same perypetie jego oraz paczki przyjaciół. To by było wszystko z mojej strony. Z pewnością w tym, jak i następnym roku jeszcze do tej serii na kanale będę wracał. Tymczasem mam nadzieję, że te kilka słów zachęty, jak i ostrzeżeń do was trafiło, materiał wam się spodobał i cóż, do usłyszenia.